Ja jestem Aleksander z MyWrestling i ze mną jest Pure Gold, czyli przyszły main event Gali Underground.
Siema. Przyszli mistrzowie.
Tak jest.
Czyli nadal podtrzymujecie, że włożycie sobie pas na ramiona.
Włożymy sobie pasy na ramiona, myślę, że ewentualnie na ramiona.
Mistrzowskie na ramiona. Na biodra też możemy sobie włożyć.
Gdzieś sobie na pewno je włożymy, bo będziemy je mieli, bo jesteśmy przyszłymi mistrzami.
Pasy się wkłada. No.
No, wkłada się na ramiona, chyba.
Przyszłych oponentów atakowaliście już parę razy w ciągu tych 2 dni.
Atakowaliśmy.
Czy to miało zadanie takiej pewności, że musicie ich trochę osłabić, bo i tak wiedzieliście, że dostaniecie z nimi walkę w przyszłości?
A czy osłabić, czy osłabić? Po prostu przetestować swoje siły, sprawdzić się lekko.
Wszyscy wyraźnie widzą, że jeżeli chodzi o tag teamy, to no nie ma podjazdu po prostu.
Nie no, nikt nie ma podjazdu. Nie, no nie ma nikt podjazdu.
Na pewno się musicie pochwalić najlepszą wejściówką, jeżeli chodzi o muzykę z wszystkich zawodników, wszystkich drużyn.
Nie. No proste.
Wszystkie fanki Hannah Montana na pewno dają łapki w górę.
I fani.
Nie tylko łapki.
A co jeszcze? Co zajecie jakieś nagrody?
Nie możemy powiedzieć.
<laughs>
No dzisiaj na przykład dostaliśmy, możesz pokazać? Czy nie możesz pokazać?
Nie mogę pokazać.
Chyba nie możesz pokazać, dobrze. To nie będziemy pokazywać.
Także
Plus 18.
tak.
No, tak.
Tego typu rzeczy.
Tego typu rzeczy.
Jaką macie nazwę akcji kończącej? Czy macie już jakąś ich nazwę?
Nasza
Naszą akcją kończącą jest Golden Shower i kończyliśmy już ją kilka razy.
Golden Shower oznacza tylko i wyłącznie złoty deszcz i nie w tym sensie, który każdy myśli, bo jakieś podteksty słyszałem, że są tu rzucane. Oznacza to, że jesteśmy tak wspaniali, gdy wychodzimy na zewnątrz, z nieba kapie złoty deszcz, złoty deszcz pieniędzy od promotorów Prime Wrestling. <laughs>
Dobra. Dziękuję panowie. Życzę powodzenia, niech wygra lepsza drużyna w przyszłym tygodniu.
Czyli my.
Na razie.